Chciał być Piotrusiem Panem, niestety dołączył do grona artystów, którzy odeszli przedwcześnie. Michael Jackson opuścił tron króla muzyki pop. W nocy zmarł w wieku niespełna pięćdziesięciu jeden lat, najprawdopodobniej na atak serca. Choć od dawna nie nagrywał, nie, nie występował, bilety na pięćdziesiąt koncertów, które miał zagrać w Londynie w najbliższych tygodniach, rozeszły się momentalnie. Kontrowersyjny ekscentryk sprzedał najwięcej płyt w historii muzyki. siedemset pięćdziesiąt milionów egzemplarzy. Mikołaj Jankowski.
Shock, absolute shock.
I don't know what to believe right now.
Najpierw był szok i niedowierzanie. Fani przed szpitalem i na całym świecie kilka godzin czekali na jakąkolwiek informację. Już po północy polskiego czasu usłyszeli tę najgorszą.
This is hard. Um, my brother, the legendary king of pop, Michael Jackson, passed away on Thursday, June twenty-fifth, two thousand nine at two twenty-six p m
Po południu Michaela Jacksona z domu w Los Angeles zabrała karetka. Był nieprzytomny, nie oddychał. Reanimacja nie udała się. Podobno był to atak serca, ale dokładną przyczynę śmierci poznamy po zaplanowanej jeszcze na dziś autopsji.
Michael Jackson was engaged in behavior self-destructive, and that could only end in a very inevitably bad and tragic way.
On miał skłonności autodestrukcyjne, wiedział, co ludzie o nim myślą i nie wytrzymywał tego. To musiało doprowadzić do tragicznego końca.
Przedwczesnego końca artysty kontrowersyjnego, tajemniczego, ale przede wszystkim megagwiazdy. Miał zaledwie siedem lat, gdy debiutował na scenie w rodzinnym zespole Jackson Five.
Cała, cała rodzina to była, chyba muszę powiedzieć, e, wielkim motorem amerykańskiej muzyki.
Michael przyciągał tłumy, zespół zarabiał krocie, ale sukces okupiony był katorżniczą pracą pod okiem ojca tyrana. Ten zmuszał synów do wielogodzinnych prób, często bił. Na jego widok chciało mi się wymiotować, mówił kiedyś Michael.
I jego zachowanie jest tak naprawdę konsekwencją tego, czego doświadczył w dzieciństwie, czyli braku wsparcia ze strony dorosłych, ogromnej presji ze strony dorosłych.
Podobno stąd kompleks Piotrusia Pana, pragnienie bycia wiecznym dzieckiem. Realizował je, wydając miliony dolarów na operacje plastyczne. Wyszydzany twierdził, że nie rozumie dorosłych, dlatego otaczał się dziećmi. Z oskarżeń o pedofilię nigdy się nie oczyścił. Rodzinie chłopca, którego miał molestować na bajkowym ranczu Neverland, zapłacił wielomilionowe odszkodowanie.
Niestety jego kłopoty prawne, osobiste, natury etycznej czy erotycznej też rzuciły dodatkowy ciemny kolor na ten wizerunek.
Ale w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych był niekwestionowanym królem muzyki pop.
Przyjaźnił się z Dianą Ross.
Albumy Off the Wall czy Thriller przywoziło się z zachodu na czarnych płytach i słuchało z wypiekami.
Miasta pustoszały, ulice pustoszały, kiedy telewizja odtwarzała. Ja czułem, że dzieje się coś wyjątkowego, że zdarza nam się płyta taka raz na dziesięciolecie.
To już wrzesień dziewięćdziesiątego szóstego roku. Michael Jackson, pierwszy artysta u szczytu światowej popularności, przyjeżdża do Polski. Koncert na warszawskim Bemowie ogląda ponad sto tysięcy ludzi.
Michael stał dosłownie tuż przede mną.
Wśród nich Katarzyna Czarkowska, fanka Jacksona od dwudziestu lat.
W końcu ma facet spokój. Ja mówię, że zrobił wszystkim takiego psikusa, że to typowego dla Michaela Jacksona. To
Teraz Michael Jackson znów pracował, podobno nagrywał, przygotowywał trasę. Bilety na pięćdziesiąt londyńskich koncertów rozeszły się na pniu. Mikołaj Jankowski, Wydarzenia.
Śmierć Michaela Jacksona jest informacją numer jeden w światowych serwisach, a w centrum światowych newsów w siedzibie C N N-u w Atlancie jest reporter Polsat News Dariusz Ociepa. Jak Amerykanie wspominają Jacko? Jako muzyka czy jako niezrównoważonego, nieszczęśliwego człowieka z poważnymi problemami?
No przede wszystkim wskazuje się tutaj, że Michael Jackson był wielkim artystą. Podkreśla się jego niesamowity talent i to, jak wcześnie zaczynał swoją karierę, bo przecież jak już miał pięć lat, zaczynał śpiewać na scenie razem ze swoim rodzeństwem. Wszystkie stacje e, informacyjne, amerykańskie stacje informacyjne przypominają ostatnie wywiady z Michaelem Jacksonem. E, Wspomina się także jego wielkie przeboje, puszcza się e, fragmenty, ale fragmenty tych przebojów można też usłyszeć na amerykańskich ulicach. Ja kilkakrotnie byłem świadkiem, kiedy Amerykanie pod nosem nucili sobie e, przeboje Michaela Jacksona, poruszając się przy tym w charakterystyczny dla niego sposób. Oczywiście Amerykanie zdają sobie też sprawę z tego, jak bardzo był kontrowersyjną osobą. Wszyscy tutaj e, pamiętają jego liczne operacje plastyczne, wszyscy e, pamiętają oskarżenia o molestowanie seksualne, ale przede wszystkim Michael Jackson jest tutaj wspominany jako wielki król popu.
Trudno było dzisiaj nie nucić piosenek Michaela Jacksona. Dariusz Ociepa z Atlanty, z siedziby C N N. Dziękuję bardzo. Czterech Polaków.